TV Gry, moi drodzy, światy z gier tak świetne, że myślisz o nich poza grą. Zobaczmy, co tutaj zostanie przedstawione.
Pamiętacie to uczucie, kiedy po raz pierwszy trafiliście do jakiegoś miejsca w grze i wiedzieliście, że kryje się tutaj historia o wiele większa niż ta, którą opowiada główny wątek? Kiedy patrzyliście na zrujnowane miasto i zamiast pustki czuliście ciężar
Ten widok, musimy wrócić.
przeszłości, albo gdy znaleźliście tajemniczy przedmiot, którego opis zdradzał zaledwie skrawek zapomnianej legendy. To wszystko efekt mistrzowskiego światotwórstwa. I dziś nie będziemy rozmawiać o światach największych czy najpiękniejszych. Porozmawiamy o tych, które mają prawdziwą głębię. O światach, które są jak góra lodowa, pokazują nam zaledwie wierzchołek, a całą resztę pozwalają odkryć na własną rękę.
Ale zanim materiał poleci dalej, to leciutko ci poprzerywam, bo sponsorem dzisiejszego materiału jest Instant Gaming, czyli strona, na której możesz kupić gry po prostu o wiele taniej. Wchodzisz na stronę, a tam biblioteka przed tobą staje otworem i jest naprawdę gigantyczna. Od nowszych gier, takich jak Silent Hill F czy Elden Ring, po swego rodzaju już jednak klasyczki. Darkest Dungeon albo nasz polski Wiedźmin 3. A może ostatnio popularne No I'm Not a Human. Tak, już jest tutaj przecenione i to o 32%. Na Instancie idzie naprawdę sporo zaoszczędzić, kupuję tam sam gry na streama, do tego można płacić blikiem, więc jest chwila moment, jak jesteś fanem preorderów, to też je mają. Kolejna sprawa, że to nie są gry tylko na PC-ta, mają to również gry na konsolę, a z konsolami masz jeszcze taki myk, że możesz kupić sobie karty podarunkowe, choćby na PlayStation, które wychodzą dużo taniej. Także zajrzyjcie do linku w opisie i przestańcie przepłacać za gry. To chyba tyle, już nie będę przeszkadzał. Wracamy do materiału.
Dzisiaj zastanowimy się, jak deweloperzy budują tego typu światy. Porozmawiamy o narracji środowiskowej, o odkrywaniu lore przez przedmioty i o tym, dlaczego często tajemnica jest ważniejsza niż jasna odpowiedź. Zastanowimy się też, dlaczego tego typu głębokie światy stają się coraz popularniejsze. Zapraszam serdecznie.
Dawaj to.
No dobrze, ale czym w takim razie są te głębokie światy? To słowo klucz, które dzisiaj pewnie padnie przynajmniej kilkakrotnie, więc warto je sobie zdefiniować, bo głęboki świat to wcale nie jest świat największy, ani tym bardziej najpiękniejszy. Najlepszą metaforą, jaka przychodzi mi do głowy, jest po prostu góra lodowa. Wyobraźcie sobie, że wszystko, co gra pokazuje wam wprost, główny wątek fabularny, dialogi w cutscenkach, jasno oznaczone cele misji, to zaledwie ten mały wierzchołek wystający ponad wodę.
To jest dosłownie definicja Souls-like'ów w ogóle, tak przy okazji. Muszę oczywiście to jakieś porównanie do Soulsa dać, ale tutaj nawet ten stosunek jest jeszcze inny, jakby to graficznie przedstawić. Tam kostka lodu wystaje nad wodę, a cała reszta <laughs> jest, wiesz, schowana pod taflą. Ekspedycja też to robi fenomenalnie, bo ona bardzo dużo wątków ma pobocznych, bardzo dużo wątków jest poruszanych w notatkach, zapiskach poprzednich ekspedycji. Tak jak ci się wydaje, że wiesz wszystko, tak ta gra nie dość, że stopniowo się przed tobą otwiera w głównym wątku, to jeszcze bardzo dużo rozszerza pobocznymi, nie? I zobaczcie, że to jest gra bez otwartego świata. Znaczy, Taki półotwarty ma, nie? To jest gra, która nie jest taką skalą jak Elden Ring, nie jest taką skalą jak Wiedźmin 3 czy Cyberpunk, a jednak potrafi również taki fenomen zbudować i pokazać ten świat jako spójny, ciekawy i głęboki.
Całości. Prawdziwa potęga tego świata kryje się pod powierzchnią. To właśnie tam, w tej niewidocznej części, znajdują się setki lat historii, skomplikowane relacje polityczne, zapomniane mity, upadłe cywilizacje i kulturowe napięcia. My jako gracze tak naprawdę nie widzimy tego wprost, ale grając cały czas podświadomie czujemy napięcie i masę tego wszystkiego. To ona sprawia, że świat wydaje się autentyczny, spójny i co najważniejsze, że nie został stworzony tylko dla nas graczy. Mamy wrażenie, że istniał nawet na długo przed tym, jak w ogóle włączyliśmy grę i będzie też istniał długo po tym, jak ją wyłączymy. Teraz pomyślcie o kontraście, o świecie, który jest jak park rozrywki albo makieta filmowa. Jest piękny, pełen atrakcji, ale wszystko, co widzimy, to swego rodzaju fasada. Każda ścieżka prowadzi do kolejnej oskryptowanej atrakcji, a za drzwiami, które nie są częścią zadania, nie ma absolutnie nic. To świat, który istnieje tylko w tych miejscach, w których pozwalają nam zajrzeć twórcy. Jest płaski, bo brakuje mu tej
I to jest właśnie sytuacja, w której dbałość o detal i dawanie wolności potrafi imitować nam jak najbardziej immersyjne doświadczenie, jak najbardziej bliskie rzeczywistości. I to jest to, czym w przypadku wielu gier twórcy faktycznie się kierują albo próbowali kierować i mówili o tym, że taki mają zamiar, a nie wychodziło. Tak czy inaczej ta myśl przewodnia, że ty jesteś tylko częścią świata, a nie wszystko kręci się wokół ciebie, jest niezwykle istotna, bo w życiu realnym też tak jest. Więc jeżeli grasz na przykład w jakiegoś Skyrima, to powinieneś czuć, że ty po prostu jesteś kimś, kto wchodzi do dawno, dawno ustanowionej rzeczywistości. I to tak powinno wyglądać. To faktycznie jest złoty środek w tworzeniu gier z takim ambitnym, większym, bardziej rozbudowanym historycznie światem.
ukrytej części góry lodowej. Nie ma w nim historii, do której można dokopać się samemu, jest tylko opowieść, którą ktoś nam podaje na tacy.
Nie możesz się czuć jak w parku rozrywki.
I to właśnie ta różnica decyduje o tym, czy dany świat jest tylko tłem dla rozgrywki, czy staje się jej pełnoprawnym bohaterem. I tu pojawia się kluczowe pytanie,
Choć żeby nie było, jak przychodzisz do parku rozrywki, to też jest fajnie i takie gry dalej będą dobre, ale jeżeli faktycznie zależy nam na stworzeniu imersyjnego i ciekawego świata, no to to, żebyśmy nie byli w jego centrum, jest bardzo, bardzo ważne, bo mamy gry, które totalnie kręcą się wokół nas, są niezwykle liniowe i są dobre, na przykład Devil May Cry choćby, nie? I to nie jest tak, że ta gra da ci jakiś taki feeling, że ten świat, bez względu na to, co w nim zrobimy, sobie istnieje. To nie jest feeling, że ten świat ma taką jakąś swoją mega głęboką historię. Nie, to jest naparzanka, to jest akcja, to jest dużo cheesy żartów, ale to jest coś, co też lubimy i to jest taka krótka rozrywka, na którą się godzimy, na którą jesteśmy chętni. Ale jak twoim marzeniem jako dewelopera jest stworzenie ambitnego, dużego albo dającego wrażenie dużego świata, no to już inaczej sprawa wygląda.
które będzie motorem napędowym całego materiału.
Jak twórcy budują takie światy? Jak sprawiają, że czujemy obecność tej głębi, mimo że nie widzimy jej wprost? I najpotężniejsza technika opowiadania historii w grach komputerowych często nie używa ani jednego słowa. Nazywamy ją narracją środowiskową. To swego rodzaju sztuka przekazywania informacji za pomocą otoczenia, architektury, zniszczeń, konkretnych lokacji czy nawet przeciwników.
Oj tak, no.
Pomyślcie tylko o Caelid z Elden Ring. Nikt nie musi nam tłumaczyć, że wydarzyła się tu apokaliptyczna bitwa i wybuchła straszliwa zaraza.
Caelid.
My to po prostu widzimy. Czerwone,
Czy w Eldenie masz dużo więcej takich dobrych przykładów? Ja już kiedyś o tym mówiłem, ale chętnie to pokażę jeszcze raz. Jak wyjeżdżasz pierwszą windą w Eldenie, gdy tylko wchodzisz do pogrobna, zobaczcie to. To jest idealna narracja środowiskowa, pokazująca ci nie dość, że rozległość świata, to pokazuje ci ono tak. Złote drzewo tutaj, ja je zasłaniam akurat, ale złote drzewo, które jest punktem wszystkiego i do czego będziesz zmierzał. I to też jest niezwykle ważne fabularnie, po prostu, jako istota złotego drzewa. Masz pierwszą ścieżkę z przeciwnikiem tutaj, więc to jest jedna ścieżka do wyboru. Tu masz drugą, tam jeszcze jest trzecia. Jak sobie zobaczysz na samo ułożenie terenu, to tu się piętrzy zamek, ewidentnie wyżej od pozostałych obiektów na twoim horyzoncie, co automatycznie, bez tak naprawdę żadnego znacznika, podpowiada ci, że tam będziesz chciał się udać i że to jest miejsce docelowe. W sensie to jest mega, mega mądre budowanie narracji środowiskowej, przedstawienia nam geografią świata, tego, co możesz w tym świecie zrobić i jakie masz opcje. To jest mega intuicyjne właśnie, no. I w wielu grach to się pojawia, żeby nie było, że Elden jest jakiś wybitny. W wielu grach masz takie elementy. Świetny pod tym kątem akurat był Kronos. W Kronosie jest horror, jest ciemno, jest brzydko, jest źle. Jest to wszystko cudowne w tym, jak to chcieli zrealizować Blooberzy, ale na przykład idziesz przez ciemny korytarz i tylko mryga jakaś lampka przy biurku. Tak, kurde, widać, że żarówka się zaraz zepsuje. I to jest jedyny punkt światła jakiś taki bardziej zauważalny dla gracza. Podchodzisz, a tam jest jeden z przedmiotów kluczowych. I co, była potrzebna żółta farba, był potrzebny jakiś znacznik? Nie, gracz tam sam intuicyjnie podąża. W ogóle Kronos, jeżeli chodzi o narrację środowiskową, jest fenomenalny, bo on to, jak przedstawiał te zniszczenia, to, jak przedstawiał ten cały PRL-owski klimat różnymi mieszkaniami, meblościankami, to jest na wyższym poziomie. Zdecydowanie. Nawet notatkami, jakimiś bazgrołami na ścianach, wiesz, graffiti. To wszystko było spójne i pokazywało ci świat, który doznał swego rodzaju tragedii, który jest już dawno po tej tragedii, a ty jesteś takim, no, post-apo wręcz tego polskiego Krakowa.
gnijące niebo, ziemia pokryta szkarłatną zgnilizną i potworne, zmutowane bestie. Każdy element tego krajobrazu krzyczy o cierpieniu i wojnie, której skutki odczuwalne są do dziś. Podobnie działa na przykład Night City w Cyberpunku 2077. Kontrast między sterylnym, błyszczącym centrum miasta a zaniedbaną Pacyfiką mówi o nierównościach społecznych więcej niż 10 stron dialogów.
To jest to, a inna sprawa, żeby to nie było przypadkiem makietą, no to sam fakt nawet NPC-ów, które podążają, aut, które jeżdżą, tego, że życie dzieje się mimowolnie, nie tylko wtedy, gdy ty wchodzisz w interakcję z tym światem. Jeżeli możesz się z losowym NPC-em w różnych momentach zderzyć bark w bark, to są drobne momenty, drobne rzeczy, które urzeczywistniają nam ten świat i historię, która się tu dzieje.
Z kolei w Hollow Knightie architektura każdego regionu od królewskiego majestatu miasta Łez po dzikość Greenpath opowiada o jego dawnej funkcji i późniejszym upadku. Dobrze opowiedziana historia za pomocą narracji środowiskowej nie wymaga głębokiej interpretacji. W ten sposób dobrze opowiedziana historia sprawi, że gracz szybko załapie, co w danym miejscu się mogło wydarzyć. Ale za to twórcy bardzo chętnie ukrywają szczątki swojej historii w innych elementach gier, na przykład w opisach przedmiotów, notatkach, mailach czy w jakichkolwiek starożytnych księgach. To oczywiście domena From Software. W Elden Ringu opis każdego miecza, zbroi czy popiołu wojny to mały fragment większej układanki. Dowiadujemy się o zapomnianych
Kurde, jeden z ostatnich itemów w DLC nawet mówi ci bardzo dużo i aż wręcz odsyła do tego, żeby zobaczyć trailer, po to, żeby sobie sparować wydarzenia, które poznałeś w tym DLC-ku z tym, co było w ogóle w zapowiedzi samego Eldena 5 lat temu. I to jest to, co From Software robi fenomenalnie i to jest sfera, której my nie potrzebujemy, żeby czuć się dobrze w tym świecie i żeby czuć faktycznie, że on sobie żył i będzie żył i my po prostu się tam znaleźliśmy jako jeden z wielu, ale te informacje na pewno uzupełniają i dają ci cały kontekst, nie? W sensie to nie jest tak, że ty zrozumiesz całą fabułę Elden Ringa po przejściu gry. No nie, prawdopodobnie musiałbyś czytać dziesiątki, jak nie setki tych przedmiotów i jeszcze obejrzeć sobie kilka filmów lorowych, ale warstwa, która jest przedstawiana wprost, jest wystarczająca w połączeniu z tą warstwą intuicyjną, architektoniczną, geograficzną, żeby dać ci dobry feeling z grania, żeby to było imersyjne. Bo imersja, a pełna znajomość fabuły to dwie różne rzeczy.
bohaterach, starożytnych rytuałach i przyczynach wojen nie z przerywników filmowych, ale z cierpliwego składania tych okruchów w całość. Ale oczywiście ta metoda działa genialnie nie tylko tam. Nawet w Baldur's Gate 3 znalezienie jednej z pozoru nieistotnej notatki potrafi całkowicie zmienić kontekst całego zadania. W moim drugim podejściu do gry odkryłem spisek jednej z druidek, co rzuciło zupełnie nowe światło na konflikt w Gaju, coś, co za pierwszym razem całkowicie przegapiłem. I w tym kontekście warto pamiętać, że nie należy też zasypywać gracza bezużytecznymi informacjami. Gracz powinien też czuć, że nie musi tego wszystkiego czytać, żeby mniej więcej rozumieć, co się dzieje w danym świecie.
No to właśnie jest ważne.
Ale jeżeli będzie chciał już się zagłębić, jeżeli faktycznie poświęcić czas na to, żeby czytać notatki, czytać opisy przedmiotów, to coś faktycznie powinien z tego wyciągnąć. To są enigmatyczne rzeczy, to są bardzo często tajemnicze, niezrozumiałe rzeczy, ale muszą być napisane i skonstruowane w taki sposób, żeby gracz faktycznie był w stanie coś nawet na własną rękę z nich po prostu wyciągnąć.
Dzięki Iron Lukens.
Jednak głębokie światy to nie tylko ruiny, nie tylko tajemnicze przedmioty, ale też i przede wszystkim ludzie, a raczej zorganizowane grupy, które mają swoje cele, konflikty i konkretne ideologie. I taki głęboki świat naprawdę staje się głęboki, gdy rzeczywiście czujemy, że te wszystkie napięcia są prawdziwe. I tu znowu Baldur's Gate 3 jest tego bardzo dobrym przykładem. Konflikt między diabelstwami a druidami w Gaju to nie jest po prostu dobro kontra zło. To zderzenie dwóch grup, które walczą o przetrwanie, Napędzane strachem, ksenofobią i odmiennymi wartościami. Do tego dochodzi fanatyzm kultystów Absolutu czy kultura Githyanki. Każda z tych grup ma swoją logikę, która napędza ich działania. W Cyberpunku 2077 mamy korporacje, gangi i nomadów. Cały ekosystem społeczny, w którym każda grupa walczy o swoje wpływy.
To jest coś, co na jakichś wykładach, kurde, stworzenia gier nawet widziałem, bo czasami lubię sobie taką wiedzę techniczną obejrzeć. I tłumaczyli tam, że każda postać powinna mieć przed w ogóle tworzeniem jakichkolwiek dialogów, przed tworzeniem jakichkolwiek fabuł, powinna mieć swój kompas moralny, powinna mieć swoje zasady i swoje jakieś pochodzenie, po to, że gdy to stworzysz, to zadanie jakiegokolwiek sobie pytania, jak ta postać by postąpiła, jak ona zareaguje na to, co my jako gracz zrobimy, będzie dużo łatwiejsze. Bo jeżeli wytyczysz sobie, jakie ta postać ma cechy charakteru, zrobisz taki profil psychologiczny tej postaci, zrobisz właśnie kompas moralny, to potem wbicie tej postaci w jakąkolwiek sytuację fabularną w grze, którą sobie jako twórca gry zaprojektujesz, jest bardzo łatwym zadaniem i zawsze będzie proste do wywnioskowania. Bez tego może się okazać, że w każdej sytuacji trochę niespójną tą postać stworzysz, trochę nienaturalnie postępującą, tak jak gracz by się nie spodziewał, jak nikt by się nie spodziewał i w sposób nielogiczny ta fabuła by postępowała wokół tego jednego charakteru.
Ma swoją obsesję na punkcie transhumanizmu. Voodoo Boys chronią swoją społeczność w cyberprzestrzeni, a Arasaka i Militech prowadzą cichą wojnę o dominację. To sprawia, że Night City nie jest tylko zbiorem budynków, ale żywym organizmem pełnym politycznych napięć. I można w prawdziwym świecie nie lubić polityki, nie lubić konfliktów, ale to one bardzo często napędzają te najciekawsze i najbardziej emocjonujące historie w grach wideo.
No pewnie.
Najlepiej właśnie wtedy, kiedy możemy poczuć, że są one prawdziwe i logiczne, kiedy czujemy, że grupy, które się ze sobą nie zgadzają, że grupy, które robią rzeczy, na które ktoś inny by się nie zdecydował, mają w tym wszystkim jakiś konkretny cel, że ich ideologia jest w tym całym świecie czymś podparta. Ale tak dochodzimy do ostatniego, być może w tym wszystkim najważniejszego elementu. Bo najlepsze głębokie światy nie dają nam wszystkich odpowiedzi. Celowo podsuwają nam pytania, zostawiają luki w odpowiedziach tak, abyśmy mogli pobawić się w ich interpretację.
No to Miyazaki robił i to robił też chyba Kojima w sumie, gdzie oni dosłownie wręcz jak mają puzzle ułożone, po pierwsze wysypują to wszystko, rozwalają cały obraz i mieszają, żebyśmy sobie sami te puzzle ułożyli, ale oni sprytnie jeszcze dwa puzzle z tej całej kupki zabierają. Nigdy ich ci nie dadzą. I to jest coś, co ty masz sobie faktycznie swoją wyobraźnią wypełnić. I akurat w przypadku Miyazakiego to jest zabawne, bo to się wzięło z jego czytania książek. Gdy on czytał książki zagraniczne, po angielsku na przykład, on nie rozumiał wszystkich słów i wiele rzeczy musiał sobie dopowiadać i wypełniać wyobraźnią. Nawet gdy czytał po japońsku książki, to za młodu nie znał jeszcze wszystkich możliwych słów i czasami niektóre rzeczy dla niego były niezrozumiałe, niektóre sytuacje, konteksty, a czytał książki znacznie bardziej dojrzałym językiem pisane niż faktycznie go pojmował w danym wieku. Ta praca wyobraźnią, którą on uskuteczniał, jest czymś, co mówił, że chciałby zawsze właśnie w swoich grach przekazać graczom, nie? I dlatego tak naprawdę o światach Miyazakiego nigdy nie wiemy wszystkiego, bo on chce, żebyśmy wszystkiego nie wiedzieli, tylko potrafili to sobie uzupełnić.
To właśnie ta tajemnica niedopowiedzenia sprawiają, że świat żyje w naszej głowie na długo po zakończeniu gry i zachęca do tego, abyśmy na własną rękę lub z pomocą innych szukali dalszych odpowiedzi. Mistrzem tej sztuki jest na przykład Hollow Knight. Kim dokładnie jest nasz mały rycerz, czym jest pustka, a czym Radiance. Gra niczego nie wyjaśnia wprost, daje nam tylko strzępki informacji, symbole i atmosferę, zmuszając nas i całą społeczność do tworzenia niesamowitych teorii. To właśnie dlatego jego świat jest tak fascynujący, bo w dużej mierze budujemy go sobie sami.
I to jest to, nie? Theory crafting to jest coś, co w ogóle napędza całe społeczności. Jeżeli wszystko wokół gry jest jasne, gameplayowo i fabularnie, jesteśmy pozostawieni bez żadnych pytań, to nie jest to tak fajne, jak na przykład fabuła Bloodborne'a, o którą od 10 lat ludzie się spierają.
Elden Ring robi to samo na przykład z zewnętrznymi bogami, potężnymi kosmicznymi bytami, których motywacje są dla nas niezrozumiałe. Pozostają tajemnicą, co czyni je o wiele bardziej intrygującymi. To wszystko sprawia, że czujemy, iż dotknęliśmy zaledwie skrawka o wiele większej, niepojętej dla nas nawet rzeczywistości. A dobre światy nie tylko zachęcają do eksploracji oraz analizy fabuły, ale także po prostu zachwycają wizualnie, a ich piękno dostrzeżemy, korzystając z produktów partnera naszego dzisiejszego odcinka, firmy Sharp i ich telewizorów z serii GR.
Sprytne.
Link do telewizora znajdziecie w opisie. Znamy już więc narzędzia, z jakich korzystają twórcy. Dlaczego więc ta misternie utkana sieć niedopowiedzeń, pytań, opowieści poprzez przedmioty czy poprzez po prostu środowisko tak dobrze działa? Odpowiedź leży w psychologii, w tym, jak nasz mózg reaguje na wyzwania i odkrycia. Po pierwsze, szacunek do inteligencji gracza. Kiedy gra nie podaje nam wszystkiego na tacy, wysyła jasny komunikat: ufamy ci i wierzymy, że sam połączysz kropki. I kiedy faktycznie nam się to udaje, kiedy łączymy opis znalezionego miecza z historią bohatera, który dzierżył go setki lat temu, czujemy się genialnie. To jest
Oj tak, zawierzenie inteligencji gracza to jest coś, czego gry sukcesywnie przez lata się pozbywały. Kiedyś faktycznie pod tym kątem gry były sztuką, dalej się oczywiście takie znajdują i są piękne, ale sama plaga tych właśnie znaczników, wytłumaczenia wszystkiego dobitnie, powtarzania nam w dialogach 30 razy tej samej informacji, żebyśmy na pewno ją zapamiętali, żebyśmy na pewno ją zrozumieli, prowadzi bardziej do frustracji i zmęczenia gracza i wydłużenia sztucznie gameplayu, niż jakiejkolwiek faktycznej chęci eksploracji, jakiejkolwiek faktycznej chęci przemyślenia dziejów fabularnych. Gdy twórca ufa graczom, że są inteligentni i że we własnym zakresie połączą sobie kropki, które nam postawiono, to działa dużo lepiej po prostu. Oczywiście jeżeli sama fabuła jest jakościowa, jeżeli sam świat jest jakościowo opisany, bo jeżeli wiesz, rozwalisz te puzzle i jeszcze kilka tych puzli zabierzesz w świecie, który jest absolutnie gówniany, no to to i tak nie wyjdzie.
satysfakcja intelektualna, poczucie, że rozwiązaliśmy zagadkę, której nikt nam wprost nie zadał. To jest jedna z najprzyjemniejszych rzeczy, jakich możemy doświadczyć w grach wideo. Po drugie, aktywne zaangażowanie. W tradycyjnej narracji jesteśmy biernymi widzami.
Oglądamy tylko historię. W grach z głębokim światem stajemy się jej aktywnymi uczestnikami, a nawet współautorami. Nasza interpretacja, nasza ciekawość i nasze wybory kształtują to, jak postrzegamy świat. To my decydujemy, które wątki są dla nas ważne, w które legendy wierzymy i które tajemnice próbujemy rozwikłać. To sprawia, że nasza podróż jest unikalna i osobista. Nie przechodzimy tak po prostu gry, my ją przeżywamy i budujemy własną opowieść w jej ramach. I wreszcie po trzecie, być może najważniejsze, budowanie społeczności odkrywców. Tajemnica jest potężnym spoiwem społecznym. Kiedy gra zostawia tak wiele pytań bez odpowiedzi, naturalnie zaczynamy szukać ich razem z innymi.
No, dokładnie.
I tak rodzi się cały ekosystem, który żyje poza samą grą. Powstają kanały na YouTubie poświęcone wyłącznie analizie fabuły, rozbudowane strony wiki, które są efektem pracy tysięcy graczy oraz niekończące się dyskusje na forach, gdzie ludzie dzielą się swoimi teoriami. Gra wtedy przestaje być produktem, a staje się zjawiskiem kulturowym. Wspólne dochodzenie do prawdy, spieranie się o interpretację i budowanie wielkich teorii na podstawie małych wskazówek to wszystko sprawia, że świat gry żyje własnym życiem na długo po premierze. Stajemy się częścią czegoś większego niż tylko nasza własna, osobista rozgrywka. Sami
Właśnie to podejście jest taką jedną swoistą kontrą do nurtu gier tworzonych tylko po to, żeby je przejść. Bo jasne, takie gry potrafią być fajne, ale w wielu przypadkach nie pozostawiają nas z nie wiadomo jak dużym wrażeniem, przemyśleniami po ich samym przejściu. Po napisach po prostu grę wyłączamy, odinstalowujemy i następnego dnia o niej nie myślimy. A gry, które zadają pytania graczowi albo wciągają go do świata pełnego faktycznych emocji, historii dużo wcześniej istniejącej i później istniejącej po naszym odejściu z tej gry, mogą nas skłonić do tego, żeby myśleć o tej grze nawet gdy właśnie w nią nie gramy, gdy już ją przeszliśmy, gdy zastanawiamy się, kurde, a gdybym tam zrobił co innego, a może gdybym poszedł tam, a ciekawe co się działo tam tak naprawdę. To są pytania, które świadczą o tym, że gra faktycznie była wciągająca, nie?
więc widzicie, że światy, które zostają z nami najdłużej, nie są często tymi dosłownymi. Ich siła nie polega na tym, co nam pokazują, tylko co przed nami ukrywają. Narracja środowiskowa, archeologia przedmiotów, wiarygodne społeczeństwa i przede wszystkim potęga tajemnicy to wszystko narzędzia, które zamieniają zwykłe tło w pełnoprawnego, żywego bohatera naszej przygody. W czasach, gdy tak wiele gier stawia na natychmiastową gratyfikację i prowadzenie nas za rękę, te, które wymagają cierpliwości, uwagi i myślenia, stają się bezcenne. To właśnie one zostają z nami na lata. Nie dlatego, że miały najlepszą grafikę czy najwięcej znajdziek, ale dlatego, że dały nam świat, który mogliśmy odkrywać na własnych zasadach.
Najgorsze jest to, że takie gry przez wielu graczy będą uznawane za nudne. Przez ten właśnie brak gratyfikacji, przez to, że nasze mózgi się zmieniły na przestrzeni lat. Bardzo dużo graczy oczekuje ciągłych strzałów dopaminowych i tego typu świat, tego typu doświadczenia, one po prostu dla tych graczy nigdy nie będą przechodzić, one nigdy nie będą dobre. To jest z jednej strony przykre, a z drugiej no w takich realiach żyjemy i cóż zrobić.
Świat na tyle głęboki, że nawet po napisach końcowych wciąż chcieliśmy do niego wracać, choćby tylko w myślach i w rozmowach z innymi. A jakie są wasze ulubione głębokie światy w grach wideo? Jakie sprawiły, że myśleliście o nich jeszcze długo po rozgrywce, które sprawiły, że czytaliście nocami wiki albo oglądaliście teorie różnych youtuberów?
Kangurek Kao, tajemnica wulkanu, powaga.
Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Dzięki wielkie za obejrzenie, i do następnego.
No i dobra, fajny materiał nawet, kurczę. Napiszcie widzowie w komentarzach, o jakich grach myślicie związanych z tytułem tego odcinka.